Proszę, jakie drzewo. Jeszcze bardziej efektowne niż początkowe z najdłuższej podróży. Tam też było chyba takie drzewo. No ale to wygląda jak żywe. Ma oczy, otwór nosowy i otwór gębowy. Tu jest w ogóle bardzo tajemniczo. To wygląda na jakiś stary piracki statek zatopiony dawno temu. I to ma być dom śmierci, tak? Bagno śmierci. Rzeczywiście wygląda, jakby śmierć tu wielokrotnie się pojawiała i zbierała swoje żniwo. Dużo szkieletów. No i generalnie bardzo złowieszczy klimat. Kamienna głowa.
A rather large and ugly stone head. It has only been roughly carved, a truly primitive work. Strange. Why is there a lit lamppost here in the middle of the swamp so far away from the town?
A, żeby wzmocnić jeszcze tę atmosferę niepokoju. Po to właśnie.
Lampposts in the middle of nowhere are seldom a good sign, whether they're in a snowy forest or a swamp.
Otóż to. Do połowy zanurzone drzewo, które no, w tej lokacji mi się najbardziej podoba, choć konkuruje z tym statkiem.
The tree looks anything but healthy. Its bark is covered in strange mushrooms, and it seems to be slowly sinking into the swamp.
No tak, ma szpony zanurzone, coraz głębiej i głębiej. Jakby chciało w, tej, w tę ziemię się wbić, jeszcze nie utopić się w tym całym bagnie. Ale akurat szkoda, że nie możemy porozmawiać, bo to by była, był fajny pomysł na taką postać, która by do nas mówiła, takie ożywione drzewo, no ale trudno, nie wszędzie da się rozmawiać z drzewem.
I wonder what kind of animal that was. And more importantly, are there any still alive round here? We'll see. Hmm, really rotten. Aha! Bone worms have been at work here. They go through bone like a woodworm through a tree. Now I have the worms for my potion.
Robaki kostne, no jaką one mają barwę? Różową, czy może białą? Jestem na wpół daltonistą chyba. Duszne grzyby, czerwone pachy diabła, tutaj tak trochę ukryte czerwone pachy diabła na tym drzewie sobie rosną.
There's a plant growing on that tree. Hey, those are red devil's armpits. I have them.
No i pozostały nam jeszcze tylko i wyłącznie duszne grzyby. Mm, no ale skąd je mamy wziąć duszne? Dlaczego są duszne? Czy wywołują duszności, czy może z jakiegoś innego powodu jednak? Spójrz, spójrzmy jeszcze na statek.
I wonder how it got here. Maybe in a flood?
The carvings look unbelievably intricate. Someone must have worked very long.
Tak, cały ten wystrój tego statku wygląda bardzo okazale i klimatycznie. No ale my wejdziemy teraz do tej szczeliny, do środka statku. Cóż za interesująca i niespodziewana postać w takich fajnych ciapkach, klapkach, nie wiem, czym na nogach. No nic, porozmawiajmy z nią może. Tak, to jest śmierć chyba. Rip, rest in peace, spoczywaj w pokoju. Kapelusz, jakieś obrazy ze śmiercią. Księga zmarłych. Proszę, bardzo, bardzo ciekawe miejsce. No i miś na łóżku. Czyli elementy do siebie niekoniecznie pasujące na pierwszy rzut oka.
Whoa, a human skeleton. Maybe the poor soul was part of the ship's crew.
Porozmawiajmy z samą śmiercią, jeśli się to da zrobić. Bo mruga oczami, więc wygląda jak żywa.
I can't see anything all that interesting.
Żywa śmierć.
The skeleton looks kind of old and smells a little, but otherwise...
I don't smell.
You almost scared me to death.
I don't doubt it, sadly.
Who... Who are you?
I'm death.
Ła. Um.
You mean you're the death? I always thought you only heard death in your own head.
To też jakieś nawiązanie?
And don't you have to speak in capital letters? It's more impressive, somehow. Some, huh?
Bah, what is death in this world? Nothing. This is a damn point-and-click adventure. No one dies. In any other reasonable role-playing game, you have to kill a hundred rats to reach the second level. Now that's a real game.
No i to jest właśnie chyba najciekawsza w całej grze autoironia, moim zdaniem, czy jedna z najciekawszych. Twórcy no nie kryją tego, że inspirują się zarówno przygodówkami starymi, jak i, jak i grami fabularnymi właśnie. No i to było takie starcie. No co to za gra? Gra przygodowa, w której nie można umrzeć, bo jak wiemy, w większości przygodówek jednak nie można zginąć, cokolwiek byśmy nie robili. No chyba że gra się w tytuły Sierry. Ale akurat oni byli fanami głównie gier LucasArtsu. Co to za gra, w której nie można zginąć? No, nierealistyczna, jakaś przygnębiająca, bo śmierć nie ma w niej nic do zrobienia. No i to jest właśnie taka gra, gra przygodowa. Natomiast tutaj jako wzór podają grę fabularną, gdzie trzeba zabić, przypuśćmy, tysiąc szczurów, żeby dostać się na drugi poziom, czyli właśnie zyskiwanie tych kolejnych poziomów. No i to jest jednocześnie taka delikatna parodia dwóch gatunków, na których się oni inspirowali.
Więc bardzo mi się to podoba, tak. Mówisz, że nikt nie może umrzeć, to straszne. O właśnie, przygodówki, gry fabularne, o czym ty mówisz?
Point and click. And role-playing games. You mean like they play down at the tavern?
I mean all this.
I don't get it.
Of course you don't. It's well beyond your mortal intellect.
Fine. People just can't die here, that much is clear.
No i teraz szereg kolejnych pytań.
You know, I've noticed it's nighttime here in the swamp, but it's daytime in the town. Why's that?
I don't know. Probably magic.
Ah.
Could be magic, tak. Nie wie, więc może jest to magia, takie delikatne nawiązanie do tego, co w pierwszym rozdziale na samym początku mówił Mortimer McGuffin. Jeśli czegoś nie potrafimy wyjaśnić, musi to być magia.
Do you know the ghost mirror in the mage school?
Certainly. It used to belong to old Balthazar.
Master Marcus says it leads to the land of the dead.
Yes, it does. But only ghosts can walk through the mirror.
Isn't there... isn't there some other way?
Why should there be? It's a ghost mirror. No living being would be interested in walking through the mirror, believe me.
Czy istnieje życie po życiu? Tak, odwiecznie zadawane pytanie. Co dzieje się po ludzkiej śmierci?
Isn't death not the end, but just the beginning of something new?
I'm sorry. Are you trying to be intellectual?
Come on, it is one of life's fundamental questions.
I've never been interested in what comes after me. I just look ahead. You should, too.
But you're death. Who's to stop you from killing people?
It's not that simple. I'm in middle management. I don't make any decisions. I just carry them out.
Which means...
It's the boss who decides when someone's time is up, not me. It's all written down in that book there, the Book of the Dead. Name and time of death of everything living in this world. But as you can see, there's nothing written in it. No murder, no accident, no suicide. No one has ever died here, and no one ever will die here. What am I doing here?
Właśnie, obecność śmierci w przygodówce. Czyż nie jest to paradoks?
Could you turn me into a ghost?
Ghosts are dead people who still have something they need to sort out in this world. You're still alive, and no one is allowed to die in this game. Do you see the problem?
Nie.
I still don't quite get that.
As long as your name isn't in the book of the dead, I can't take you to the other side.
Even if I ask really, really nicely.
We're talking about the be-all and end-all, eternity.
So there's absolutely no way.
No.
O, co za problem dopisać kilka nazwisk. Swoją drogą to, co powiedziała nam śmierć, yy, tu jest takie też zabawne porównanie, czy, czy próba uczynienia z tego, co, czym zajmuje się śmierć, zwykłego zawodu, w którym mamy szefa nad głową i musimy robić to, na co nam wolno. Co nam wolno?
Could you turn me into a ghost?
Ghosts are...
Aha, to już ustaliliśmy, dobra.
So that means I can't avail myself of your services.
Tak, zlecenie w Księdze Zmarłych.
Correct. The assignment is then executed immediately. No right of withdrawal, no vouchers. I see you've understood how this whole business works.
Tak samo życie.
I have to be going.
Kolejna trudna fucha po prostu.
Deadly boring here.
I właśnie nią zajmuje się śmierć.
Oh, good grief.
Hmm. Co my tu mamy? Kryształowa fiolka, czyli składniki. Aha, nie mamy tuszu, bo nie mogliśmy go jeszcze wziąć. No nic, więc teraz śmierci nie przechytrzymy jeszcze. Ale spójrzmy na Księgę Zmarłych.
That's the Book of the Dead. That book contains the names and dates of all those mortals the Grim Reaper is supposed to take. But at the moment there isn't a single name in the book. That's the Book of the Dead. But
Mhm, dobra. Yy, kolejny przedmiot, kapelusz.
an old hat that's seen better days. It no longer shines and the moths have been at it.
Kapelusz nadgryziony przez mole.
I think I can pull out a few threads. Yep, that's a nice thin rope.
Cienka lina, czyli kolejny przedmiot, który udało nam się uzyskać. No i piecyk tutaj się jeszcze znajduje.
A large stove with a nice fire. At least it sheds a little light and warmth. A large stove.
Mhm. No i chyba wszystko. O nie, jeszcze są właśnie lśniące grzyby. Zapomniałbym o najważniejszym.
Shimmering blue mushrooms with green speckles. Those could be the ghost mushrooms I need for my potion.
Tak jest, czyli mamy już chyba komplet składników do mikstury.
I finally have all the ingredients. I should go brew the potion. The directions are on the back of the recipe.
Otóż to.
Więc właściwie pozostało nam tylko gotowanie tych składników, czyli jesteśmy bardzo bliscy poradzenia sobie z pierwszym zadaniem, tym wydawałoby się najłatwiejszym, czyli przygotowaniem magicznej mikstury.
I finally have...
Hmm. Kapelusz, no, może nam się też przyda w przyszłości, ale na razie wróćmy sobie do, do tej, do miasta ludzi. Właśnie, wróćmy najpierw tutaj po, po ten tusz. Być może serwer już nie patrzy, więc będziemy mogli podprowadzić go właśnie, podprowadzić kałamarz.
No demon, no danger.
No i co? Mamy kałamarz, mamy też gołębie pióro, więc możemy pisać, prawda? Połączyć, napisz coś.
Now I can write anything, any time. But what? And on what?
No, nie takie trudne do zorientowania się. Jakoś będzie trzeba być może wpisać się do Księgi Zmarłych, tylko jak? Najpierw być może no, spróbuję dokonać rzeczy najtrudniejszej, o ile się w tej chwili da, czyli przygotować magiczną miksturę. Bo wszystkie składniki już są w naszym posiadaniu.
Here goes nothing. Master Marcus, I'll start brewing that elixir now, if that's all right.
As you wish, but don't worry if it doesn't work the first time round. You can try it as often as you like.
Okay, thanks. And away we go.
No, przyznam szczerze, że to mi przysporzyło sporo problemów.
Put ghost mushrooms into the pot and stir until the water turns green. Stop stirring.
Tak, krok pierwszy. Wrzuć do kociołka duszne grzyby i mieszaj, aż woda stanie się zielona. Później przestań mieszać. Tutaj no, czasem trzeba się z ref- refleksem wykazać i spostrzegawczością. Wrzucam duszne grzyby i mieszam, aż woda stanie się zielona. Czyli tak, wykonuję okrężne ruchy myszą. Prawie jak daltonista, <laughs> więc czy ja rozpoznam zielony kolor? Nie no, żartuję, jest zielony.
Add moldy slime extract and stir anti-clockwise until the potions turn pink.
Tak, wyciąg ze spleśniałego szlamu, no a następnie mieszaj ruchem przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, aż mikstura zmieni kolor na różowy. Oj, różowy. Teraz jest taki czarny. To taki żółtawy.
Add the red devil's armpits and wait until little red bubbles appear.
Jest.
Then stir clockwise as quickly as possible.
O, z tym krokiem mam zwykle dużo problemów. Czerwone pachy diabła, trzeba się dobrze przygotować, czyli to. Mam poczekać, aż pojawią się czerwone bąbelki, następnie mieszać zgodnie z ruchem wskazówek zegara bardzo szybko. Czas na czerwone bąbelki. Skupienie, koncentracja.
Sprinkle the stag beetle antler powder into the potion.
Uff.
When the potion turns blue for the third time, immediately add the bone worms.
Jeśli coś się nie uda, to yy, mikstura wybucha i trzeba natychmiast zacząć całą pracę od początku, więc to jest denerwujące. Mnie nie udało się około dziesięciu razy. Wsyp sproszkowane rogi jelonka rogacza. O, czyli to. Już się przestraszyłem, że ich nie mam. Kiedy mikstura po raz trzeci zmieni kolor na niebieski, trzeci raz, natychmiast dodaj robaki kostne, czyli wtedy to. Dobra. Trzeci raz na niebieski. Raz. Drugi raz. I trzeci raz.
Then add the asthmatic transfat maggots and stir the potion clockwise four times, anti-clockwise twice, and then clockwise three times.
Uuu, no i niestety krok, który, przy którym też zdarzało mi się mm, spaprać całą robotę i mikstura wybuchała. Dodaj astmatyczne larwy, czyli to to. Mieszaj cztery razy zgodnie z ruchem, dwa, w przeciw, dwa przeciwnie i na koniec trzy znowu z ruchem. Tylko kiedy się kończy ten, to mieszanie, na przykład w prawą stronę, a później zaczyna w lewą. Kiedy są te cztery, no bo mieszać, mieszać mogę w kółko, prawda, bez przerwy. Tak, o, właśnie, takie, jakoś inaczej wtedy wygląda. Takie bąbelki, czy, czy paruje ta mikstura i to oznacza jeden, jeden ruch. Czy jedno zamieszanie, Do, dobra. Cztery zgodnie, dwa przeciwnie i trzy zgodnie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Finish it off with the peppermint leaves for that fresh, minty flavor.
Pięknie.
Add a few leaves and stir until the potion turns a golden yellow color.
Uff. Powinno się udać tym razem. Liście mięty dodać. Mieszać całość, aż mikstura zmieni kolor na złoty. To mi się, to mi się już uda. Złoty.
The power elixir is now ready. We recommend a berserker potion as an accompaniment.
Uff. Cieszę się, naprawdę się cieszę, że udało mi się tego dokonać, że mam to już z głowy i to w tym odcinku.
I did it! My first magic potion!
No i pochwalimy się efektami naszej pracy Markusowi.
Master Marcus, look! I finished the power elixir.
What? Give it here.
Did I pass?
Unbelievable, but true. Here, take it. Be sparing with it. A potion like that is valuable. You've passed the first exam, Wilbur. That's already one more exam than I expected you to manage.
I'll manage the others too.
If you say so.
Tak, pierwszy z trzech egzaminów jest już za nami, mamy go z głowy. Ja się cieszę, że mi się to udało za pierwszym razem uczynić, bo no przyznam, że trochę tak na siłę doklejona mi się wydaje ta minigierka, bo tak to można określić, ale no zręcznościowa, bo jednak trzeba się trochę refleksem wykazać i spostrzegawczością. Hmm, bo jeśli prześpimy ten właściwy moment, to mikstura wybucha. No dobrze, to tyle w tym odcinku. Jeszcze czeka nas sporo pracy, by dostać dyplom maga, ale na pewno w następnej sesji nagrywania uda nam się tego wspólnie z Wilburem dokonać. Tymczasem dziękuję wam za uwagę, za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia, hej!